Hej kochani, to znowu ja. <laughs> Idzie deszcz, idzie ściana deszczu, idzie wiatr, idzie zimno. Na najbliższe parę dni zapowiadają niestety bardzo nieciekawą pogodę, ale pamiętajcie, to nie znaczy, że my mamy też nie iść na pasiekę, siedzieć w domu i się grzać. Karmienie rodzin jest obowiązkowe, czyli my podajemy w tym momencie duże dawki, zalewamy gniazdo i pamiętajcie, że nie odczekujemy. Czy jest deszcz, bierzemy parasol, lejemy, jakkolwiek byście mieli dać do tego ula. Najważniejsze jest, aby pszczoły nie głodowały w tym momencie, niech przerabiają pokarm, niech odkładają pokarm i nie panikujemy, tylko idziemy i korzystamy z masażu deszczu. <laughs> Weźcie pelerynki, bo powiem Wam, po plecach zimno. Kochani, to jest jeszcze, od razu Wam powiem, ułożenie, nie mam jak przesunąć, bo już sobie nalałam, ułożenie odkładu, jeżeli chodzi z izolacją matek, ale jeszcze będzie korekta. Tutaj na razie mam, czekajcie, czy widzicie, widzicie, jako trzeci izolator i zostaną te trzy rameczki, ta czwarta będzie po prostu jak się to mówi, wycofana. W tym momencie daje duże dawki pokarmu, że czerw, który się będzie wygryzał, będzie cały czas to miejsce zalewane, a ta ostatnia rameczka jest właśnie do korekty tego gniazda, gdzie tam jeszcze czerw zostanie na sam koniec, żeby po prostu dać taką porządną dawkę pokarmu w środek gniazda, żebym wiedziała, że w zimie dostęp do pokarmu mają. Miłego!